Dobra, siemano kochani, mamy już 1000 subów na kanale. Mała informacja. Jutro, inaczej we wtorek oczywiście, czy inaczej jutro, będzie impreza z okazji 1000 subów, dokładnie. Zapraszamy was wszystkich o godzinie, może i o godzinie 15 będzie nasze spotkanie, więc zapraszam Was do Brookhaven. Tutaj już Wam podaję moją nazwę, mój nick to jest Rarity Queen 15. Macie tutaj mój właśnie. A tutaj jest nick misi siostra Rarity. Tutaj możecie teraz sobie wpisać w Roblox, dodać nas. Ja z chęcią Was dodam do znajomych. Więc buziaki, widzimy się na naszej imprezie. Co nie, misia? Będzie odjazdowo, możecie przynosić prezenty, bądźcie pięknie na różowiutko ubrani. Będzie po prostu mega super, będzie świetna zabawa, będzie pyszne jedzenie, będzie po prostu świetnie, a my się z wami żegnamy i ucieszymy się, jak nasi fani będą na tym spotkaniu. No to buziaki, pa pa!